Jakiś basenie, to tutaj często się zdarza, że jest przy mieszkaniu basen, ale bardzo rzadko się zdarza, że jest parking. Chciałem trochę o tej miejscowości opowiedzieć, ale niewiele o niej wiem, więc może nie będę opowiadał. To albo ty będziesz musiał dodatkowo swojemu agentowi zapłacić, albo będziesz musiał zostawić tego swojego agenta i przeskoczyć do tamtej firmy. Tak to działa. Lecimy dalej szukać. Zostańcie ze mną. Dzień zaczęliśmy od dokończenia zakładania konta bankowego Caixa Bank. Aż się musiałem upewnić, jak to się czyta, ale faktycznie Caixa Bank, gość mi powiedział. No i tam taką apkę mobilną oczywiście się zakłada, wszystko jest w telefonie, fajnie, wygodnie. Tylko śmieszne jest to, że oczywiście karty mają przyjść, karty mają tutaj zupełnie za darmo, więc sobie po prostu wzięliśmy dwie karty do konta bankowego. Oczywiście nie trzeba używać fizycznych kart, można używać kart tylko i wyłącznie w telefonie, tych dodanych do walleta. No ale karty za tydzień, za półtora tygodnia przyjdą właśnie tutaj, tam do tego Caixa Banku. No i se to będą leżeć, nie? No bo nie wiem, kiedy tutaj przyjedziemy, zobaczymy. Ale gościu powiedział, że mogą sobie tam leżeć karty, nie ma problemu, odbierzemy jak tylko będziemy chcieli. Także koszty takiego konta, o ile mówili prawdę, to jest sześćdziesiąt euro rocznie utrzymania takiego konta. Także wydaje mi się, że spoko, karty są za darmo, nie ma większego problemu. Wszystko jest w aplikacji, fajnie po angielsku. Może gdzieś tam zaraz pokażę, jak to wygląda. Opuszczamy już El Medano. Trochę mnie to cieszy, bo ja nie lubię, nie wiem, ludzie lubią bardzo El Medano, bo tam oczywiście zawsze jest pełno surferów, pełno latawców, ale dla mnie to jest za dużo wiatru. To jest miasto nie na moją fryzurę po prostu. I też jak się w samochodzie otworzy drzwi, to już się nie da ich zamknąć czasami. Także ja dziękuję serdecznie za El Medano. Idziemy walczyć. Czuję taką fajną ekscytację, bo będziemy już dzisiaj oglądać mieszkania. Pierwsze mieszkanko. Oglądamy pierwsze mieszkanie. Problemy w centrum Adeje oczywiście z parkowaniem, ale jest tutaj parking podziemny. Więc będziemy myśleć. No oczywiście alarmy pozakładane, kamery.
Wyprzedaje po troszku. Więc oni założyli dotychczas sobie.
Mieszkanie takie raczej jeszcze do, do zrobienia, ale nie wygląda źle. Nie wygląda gorzej niż w internecie, a to różnie się zdarza.
Claro. Sí, sí, sí. Pensando que me pidieron la nota cinco, pero también con colaborador. Y es directa.
Pierwsze mieszkanko obejrzane. Eee, dziwne trochę wrażenie, bo niczym mnie nie zaskoczyło. Zawsze to tak jest, że oglądasz coś w internecie, a potem na żywo ci coś zaskoczy. A tutaj wszystko wyglądało dokładnie tak, jak żeśmy się tego spodziewali. Yy, tutaj jest akurat fajnie, bo cena jest dosyć niska, jest mieszkanie bezczynszowe, ale, yy, ale, ola, ale trochę jest w kiepskim stanie, więc ten budżet, który byśmy zaoszczędzili, można by było władować, żeby to mieszkanie zrobić po swojemu. Tam kuchnia do wymiany, może trochę podłoga. Zobaczymy, będziemy myśleć jeszcze. Mamy przynajmniej o czym myśleć. Jedziemy. Las Americas, dojechaliśmy do kolejnego miasta. Bardzo lubię to miasteczko. Chociaż dziwię się, że tutaj są dostępne jeszcze jakieś fajne nieruchomości w miarę przystępnych cenach. No bo Las Americas to jest takie bardziej prestiżowe miejsce, ale jest jedno mieszkanie do obejrzenia, nawet z całkiem fajnym widokiem i z basenem. Dobra, lecimy oglądać mieszkanie.
Que bueno, se hacen unos bolillos, bueno, hay una historia, se teje.
Aquí tienen un closet también.
A, okej.
Entonces,
Nawet mi się podoba, fajne, bo ma duży taras, taki częściowo zabudowany. Zobaczcie, jak to wygląda. Tam, musicie mi uwierzyć na słowa, ale tam widać trochę oceanu i tutaj widać dużo. I od razu tam jest La Gomera. Jakiś basenio, to tutaj często się zdarza, że właśnie jest przy mieszkaniu basen, ale bardzo rzadko się zdarza, że jest parking. A tutaj jest. No, będziemy myśleć. I kolejna porcja informacji odnośnie kupowania mieszkania. Jak tutaj działają agencje? Bo to jest ciekawe i na to trzeba uważać. Dajmy na to, masz kogoś, kto ci pomaga, masz jakiegoś pośrednika, agenta, to jesteś wpisany do jego bazy najprawdopodobniej. Możesz iść oglądać jakieś mieszkanie, on ci coś znajdzie albo ty znajdziesz na portalu i to mieszkanie pokazuje agent innej firmy, innej agencji, nie? I to jest tak, że spotyka się dwóch agentów. I teraz o co chodzi tutaj z tą opłatą dla agencji i tak dalej?
Chodzi o to, że sprzedający, zwykle nie kupujący, tylko sprzedający pokrywa w większości wypadków tą opłatę agencyjną, która tu wynosi od trzech do pięciu procent na Kanarach wartości mieszkania. I teraz ta agencja dostanie te pieniądze, która złapała klienta jako pierwsza. To zawsze były takie problemy tutaj. A dzwoniłeś do nich, a podawałeś maila, a to tutaj już może oni nie będą chcieli współpracować. I tutaj chodzi o to, że jeżeli ty już jesteś w bazie jakiegoś biura i przyjdziesz ze swoim agentem, z innym biurem do tego mieszkania, ale tamto biuro ci otworzy, to wtedy twojemu agentowi oni nie zapłacą, bo ty byłeś już w tej bazie wpisany. I może być tak, że jak masz swojego agenta, który znajdzie ci fajne mieszkanie, które tobie się spodoba, ale to mieszkanie jakby będzie przez inną agencję tobie pokazywane, to albo ty będziesz musiał dodatkowo swojemu agentowi zapłacić, albo będziesz musiał zostawić tego swojego agenta i przeskoczyć do tamtej firmy. Tak to działa. To było Las Americas, widać, słychać dźwięki, cywilizacja, hotele, imprezy. A teraz z kolei pojedziemy do małego miasteczka malutkiego, tam też zobaczymy mieszkanko. Tyle, lecimy dalej szukać. Zostańcie ze mną. To dojechaliśmy do Tajao. <clears throat> Moje włosy mówią dużo o pogodzie. To jest zawsze pytanie, czy po prostu tak się trafiło na taką wietrzną pogodę, czy to tak jest zawsze. Natomiast no, jesteśmy niedaleko od El Medano, jesteśmy na południu Teneryfy i taka pogoda jest normalna. Ale w tej miejscowości, w Tajao, ona bardzo ładnie wygląda, jestem pierwszy raz w życiu. Fajna, bo to jest druga miejscowość, w której jest restauracja Agua y Sal. Właśnie przed chwilą tam zjedliśmy. Fajnie, zawsze polecam. O, już mnie wołają, już idziemy oglądać mieszkanie. Chciałem trochę o tej miejscowości opowiedzieć, ale niewiele o niej wiem, więc może nie będę opowiadał, a idziemy oglądać mieszkanie.
¿Ves? Ahí ves. De vaca ahí donde empieza el camino, este llega ahí al parque. Son cinco minutos a la playa.
Taki balkonik. Fajnie, takie mieszkanie dwupiętrowe, w sensie, że ma aż trzy poziomy.
Creo que son cincuenta y pico, creo sí. No, para ciento treinta, ciento treinta y cinco con terraza y con todo.
To niektóre mieszkania są zamieszkane przez kogoś, także tutaj taki pan sobie mieszka. Pełno obrazów i można sobie takie mieszkanie kupić, nie? Ale jest widok na wulkan, a z drugiej strony na ocean, piękny widok.
Się umywają ręce. Może sprzedają z tego powodu, co niektórzy, bo się im nie podoba.
Także fajne mieszkanko obejrzeliśmy w Playa Paraiso, podobało mi się. Widok był zabijający naprawdę, nie, nie mam żadnych zastrzeżeń. No a teraz jesteśmy w Palmar, widać po tych skałach tutaj. Wygląda groźnie, nie wiem, jak ludzie tutaj mieszkają w tych budynkach. Pewnie trzeba mieć zaufanie, że to się nie zerwie, nie spadnie. Palmar nie był na mojej liście, ja nawet zaznaczałem, że na pewno nie El Medano i na pewno nie Palmar. No więc dlaczego tutaj oglądamy? No oglądamy, bo dużo mieszkań nam spada. Są już porezerwowane, nie przyjechaliśmy na wakacje, to oglądamy wszystko, co tylko wpadnie. A że wpadło jakieś fajne mieszkanko w Palmar, no to przyjechaliśmy tutaj i oglądamy. No, także taki można mieć widok. Problem w tym, że nie lubię za bardzo Palmar i zastanawiam się, czy się przekonam. Bo ten widok to jest naprawdę silny argument, żeby wziąć to mieszkanie.
To też nie jest najgorzej.
Zaczynamy mieć powoli mętlik w głowie, ale tego też się spodziewaliśmy, że to tak będzie. No bo lecimy dzień za dniem i jeździmy w różne miejsca, tak, w różne miasta. Tutaj teraz siedzę w Los Cristianos. Jeżeli tutaj by kupić mieszkanie, no to wiadomo, że to na krótki termin wynająć komuś idealnie. Samemu mieszkać tutaj, no to w takiej atmosferze mocno turystycznej, imprezowej. Po długim mieszkaniu już na Teneryfie nie przeszkadza mi to Trójmiasto, ani ten jego turystyczny charakter. Hałas nie jest czymś, czego, czego unikam. Jest na wyspie mnóstwo fajnych miejsc cichych, gdzie można zawsze sobie pojechać. Nie wiemy, nie wiemy. Oczywiście jest też drugi problem, jest też problem tego partner synka, o którym ja mówiłem. Czyli jedna osoba ma trochę inne preferencje, druga inne. Na szczęście to sobie wyjaśniliśmy jeszcze przed przyjazdem tutaj, kto w którą stronę będzie się ześlizgiwał przy tych wyborach. Ja się ześlizguję troszeczkę bardziej w stronę kameralnych mieszkań. Moja druga połówka raczej patrzy na to, żeby to wszystko było jak najlepszej jakości. W przypadku niektórych mieszkań to się pokrywa, ale czasami to jest skonfliktowane. Jedno mieszkanie ma to, a drugie ma tamto. Często tak jest, że przyjeżdża właśnie para i na miejscu okazuje się, że tam kupili coś, na miejscu przyjeżdżają, jednej osobie się podoba, a drugiej się nie podoba. No i jest problem, nie? Jeżeli planujesz, jeżeli planujecie tego typu rzeczy, jakieś takie duże marzenia, czy to zakup nieruchomości, czy jakiekolwiek inne sprawy, robienie tego więcej niż jedną osobę zawsze wymaga tej synchronizacji wcześniej. To jest bardzo dobrze zrobić. Kolejna rzecz, no jak każdy większy projekt, zakup mieszkania uznaję jako duży projekt w mojej skali jeszcze, jest to coś dużego. Na pewno trzeba się zastanowić nad jakimiś fajnymi narzędziami, żeby to działało. Także u nas selekcja mieszkań przebiegała w Trello. Wszystkie mieszkania, które nam wpadły w oko komukolwiek, mi albo mojej drugiej połówce, wrzucaliśmy do backlogu, do pierwszej kolumny. Potem było jedna osoba approved, druga osoba approved, dwie kolumny i jeżeli ja znalazłem coś w drugiej kolumnie approved, to przesuwałem już do approved, jeżeli mi się spodobało. Jeżeli nie, to na sam koniec była kolumna not approved, czyli to były mieszkania, które odpadły. Warto te mieszkania, których nie zaakceptowałeś, też gdzieś przetrzymywać, bo potem nagle Ci się pojawi gdzieś, o, to było gdzieś, to widziałem, fajne, dobra, jedziemy oglądać. A jeżeli masz w kolumnie not approved, czyli to, które Ci się jednak nie spodobało, będziesz wiedział, że nie, to jednak było mieszkanie, które przy długim researchu nie podobało mi się i nie zmarnujesz tego czasu, bo może się okazać, że zataili, że jest trochę mniej pomieszczeń, tak, albo że jest głośno, jakaś taka wada, której nie widać na, na zdjęciach y, czasami. My to wszystko właśnie przetrzymywaliśmy w Kanbanie, w Trello, bardzo fajnie to działa. A jeżeli chodzi o komunikację z agentką, no to zrobiliśmy to za pomocą Google Docsów, gdzie na żywo ja widzę, gdzie ona tam coś zmienia, dopisuje, umawia nas na wizyty. Jeżeli pracujesz z agencją czy z agentem, to warto mieć to wszystko zsynchronizowane, fajne i żeby to było dostępne na telefonach, tak? Na telefonach linki, zdjęcia, wszystko musi być live i gotowe do akcji, bo potem jedziesz, stoisz w korku na autostradzie, tak jak myśmy mieli wielokrotnie i dawaj szybko, które to mieszkanie było, nie? Widzisz nazwę jakąś, ktoś ci podaje nazwę kompleksu i nie masz pojęcia, które to było mieszkanie. Dlatego warto też się narzędziowo do tego przygotować. Ja polecam Trello, fajne, można też współdzielić na wiele kont. Do takich większych projektów Kanban mały się przydaje. No musiałem przerwać, bo mnie tam zawołali z restauracji, o tam widać, meksykańska oczywiście, jesteśmy na Teneryfie, więc jemy meksykańskie jedzenie. <laughs> Wczoraj byliśmy w włoskiej pizzerii, nielogiczne, ale tego kanaryjskiego jedzenia ja, ma, ja mam już po okulary. I jutro też atakujemy takie fajne mieszkanko. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jutro aktualne. I to będzie mieszkanie bardzo fajnie położone, z bardzo fajnym widokiem. Chociaż też przyznam, że dwa z mieszkań, które oglądaliśmy, ja tu wszystkich nie pokazałem, nie dałem rady pokazać wszystkich niestety, ale dwa z tych, które oglądaliśmy, już mógłbym brać. To jest zawsze takie pytanie, bo moglibyśmy decyzję podjąć już dzisiaj i coś kupić i zrezygnować z oglądania jutrzejszego. To trochę mnie napawa takim entuzjazmem, że okej, realizacja tego marzenia jest coraz bliżej. To marzenie wpisałem sobie trzy lata temu jako roczne, a dopiero teraz przy egzekucji dociera do człowieka, że to faktycznie jest możliwe, że ty, to się chyba wydarzy, nie?
No ale samo się nie wydarzy, to trzeba było wszystko poplanować. Dużo jest więcej poświęceń, niż się wydaje na początku, ale jakoś damy radę. Idziemy jeść meksykańskie jedzenie na kanaryjskiej ziemi. Trzymajcie się. Cześć.